Witam was w serii Draft Bingo. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy układać bingo, ale w drafcie. Ale żeby nie było za prosto, będziemy wybierać te karty w drafcie rywala. Żeby każdy wybór się liczył, będziemy brać tylko tą pulę zawodników, w której znajduje się chociaż jedna karta do bingo. No i oczywiście wygrywa ta osoba, która pierwsza ułoży bingo. Jeżeli mój rywal pierwszy ułoży bingo, to będę musiał wylosować jedną kartę z głównego składu, którą przepalam w SBC. I w tym drafcie mamy dwie supermoce. Pierwsza to jest taka, że rywal musi nam powiedzieć dokładnie trzy karty, o jakiego poprosimy, a druga supermoc to jest anulowanie wyboru, tylko że tej karty trzeba użyć jeszcze zanim rywal powie, jaką kartę wybiera. I to tyle, jeżeli chodzi o zasady. Proste są, fajne, zapraszam do oglądania, bo odcinek wyszedł super. A więc moim dzisiejszym gościem będzie na pewno top 5 graczy w historii Polski w FIFA oraz osoba, bez której utwór Bajorsona miałby minimum 4 razy mniej wyświetleń.
Ty znaju ten Węgier? Bajorson! Esto soprano, io!
Witamy, witamy Bajorsonów, siemanko, i witamy również gracza Top 5 Polska.
Zaleś.
Witam serdecznie widzów, siemanko. Ja przechodzę, rozpoczynamy u mnie też, wiesz, kliknę sobie, żeby użyć żeton draft, aby rozpocząć turniej, świetnie, mam tych żetonów R23, miodzio.
Dobra.
Dobra, pierwsza formacja, tak, u ciebie?
Tak, no.
No to jedziemy z jedyneczką na sportowo.
No to ja u ciebie czwóreczkę.
Dobra.
Ja mam formację 4-2-4.
Ja mam formację 4-2-2-2.
O, są jakieś karciochy. Tylko pytanie, czy jest jakaś, która mi pasuje. Będzie trzeba też na Futbinie sobie sprawdzać te ceny, nie?
A, to też jest sprytne, to też jest sprytne, tak, oczywiście jakby ktoś nie znał zasad tak jak ja, jedziemy właśnie z bingo, na spontanie. <laughs>
<laughs> Dobra, ja mam jedną kartę, która mi pasuje.
Ja muszę to zweryfikować.
Mam jedną. Spoko, no spokojnie wszystko.
Ja mam dwie karty, które im pasują, nie?
Dwie?
Dwie karty, które im pasują. Czyli ja pierwszy ogólnie tobie zarzucam numerek, tak?
No może, albo możesz, wiesz, na przykład powiedzieć, nie wiem, wyrzucamy wszystkich zawodników, którzy mają nieparzyste tempo.
O kurde, w ten sposób, a na przykład,
Możesz cokolwiek ci przyjdzie do głowy.
a możemy zaryzykować, że na przykład rzucamy ten sam numerek sobie nawzajem teraz.
No dobra.
Mówisz?
No dobra, dobra, to ty A nie, to nie może być tak, bo...
Ale to będziemy, ale wiesz, to będziemy to nie?
Ej, nie, to nie, może... <laughs>
<laughs> Ten sam numerek, ja pierwszy.
Nie, nie, nie. To dawaj do odpadane w takim razie.
<laughs> Dobra. To odpada numer 1.
No to dawaj, ty pierwszy. No dobra, odpada numer 4.
Odpada, spoko.
No odpada.
Dobra. Odpada numer 2.
Okej, odpada numer 3.
Dobra. Odpada numer...
Ja mam.
Ty masz A już!
Koniec. Koniec. Przecież ostatnia została, co ty coś musimy wziąć?
Aha, no dobra, myślałem, że do jednej zostawiamy. No ale nie, nie, spoko, mnie...
No jest jedna.
Ale to ilu masz ogólnie zawodników do wyboru?
No jednego, no ta.
5. No.
No pięciu, ale to już wzięliśmy, czy po dwa każdy mówił.
No.
Czy ja już pokręciłem? No, czyli ty powiedziałeś dwa, ja powiedziałem dwa numerki, został jeden, który bierzemy.
Czyli, ale... No ale jest 5 minus 2 to jest 3.
Ale ty powiedziałeś dwa, ja powiedziałem dwa.
Aha, okej, już kumam. W sensie ja myślałem, że będziemy sobie wykluczać non-stop. A, dobra, nie, to już kumam. Czyli na przykład ja powiedziałem 1, 2, ty 3, 4, czyli...
Tak, tak, i bierzemy pięć.
A, że został 5, dobra, okej, już skumałem, spoko, spoko.
Tak, dobra. Okej. Kurwa, ale żeś to tak zakręcił, ty, że ja mówię, co jakiś inny tryb chyba gramy.
Ja mówię, nie, no jak masz 3 zawodników, jak jeden został? Nie, ale naprawdę, ja myślałem, że będziemy sobie, wiesz, wykluczać.
Dobra, ja mam.
A i co, i na piątce mieć tego do bingo?
No tak, miałem.
Jasny gwint, no ja też!
Aha, też miałeś. Kurde.
Będą widzowie ogólnie widzieli mój POV. Jeżeli bym odpalił drafta w lipcu i dostałbym taki pik na drugim napadzie, to bym się chyba naprawdę popłakał, nie?
No tak.
Ale spoko, mi nie pasuje nikt, także ten. Uuuu, to jest pik!
O. Ale masz coś, co ci pasuje?
No, pasuje.
A ile?
Tak.
Jedna czy dwie?
Czekaj. 4.
Cztery ci pasują? To anuluję ci ten wybór.
No. O kurde, taki jesteś teraz, tak?
<laughs> Ty musisz szukać dalej.
A i akurat 4 pasowały, dobra, spoko, spoko.
No tak, no.
Tak to... Ale już nie masz, wiesz, supermocy, nie?
No już nie mam, na tego drafta nie mam.
Uuu, okej, teraz to pasuje, uuu, teraz to grubo pasuje, teraz to miodzio, nie?
No i znowu, kurna. Tak?
Dwóch.
Dwóch ci pasuje.
<laughs> No.
To co, może wykluczamy zawodników, którzy mają nieparzyste tempo?
Nie, nie, to jest fatalny pomysł akurat, nie?
Nie, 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 nie.
To jest fatalny pomysł.
Nie.
Zostawmy właśnie to nieparzyste, nieparzyste jest spoko.
Nie, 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 mi nie pasuje jakoś za bardzo.
A, czyli masz
Tutaj wiesz co, wszyscy, u mnie wszyscy mają parzyste, to nie mam żadnej karty.
jeden ci pasuje, tak?
No ogólnie jeden do bingo mi pasuje.
A, no okej, okej.
No to może zawodnicy, co mają mniej niż 170 cm wzrostu.
To tych wykluczamy, czy tych bierzemy?
No wykluczam, nie, wykluczam. Bierzemy, bierzemy, zostawiamy. <laughs> Sam bym sobie wykluczył karty, która mi pasuje.
To wszyscy zostają, wszyscy. To ja na przykład, ja bym wykluczył zawodników płci męskiej.
Dobra, dobra. No spoko.
Ale pasuje ci kobieta, pasuje ci, tak?
Pasuje mi, no.
Jest okej, jesteś okej z tym?
Tak, no.
No to mi została jedna karta w takim razie.
Aha. No to zajebiście, mi trzy.
<laughs> No to ja biorę tą, co została, tak?
<laughs> Kurde, ja myślałem, że ty też masz dwie, trzy kobitki, a nie jedno.
No, no widzisz, i to jest ten mastermind, zaczynam to kumać.
No, no zgodziłem się, bierzesz, no bierzesz.
No wziąłem właśnie, wziąłem, no.
Wziąłeś. No to teraz ty mi jeszcze weź numer 1, 2 czy 5.
5.
Na pewno?
Mhm.
No dobra, to też mi pasuje.
Właśnie tak coś czułem, że dobrze zrobię.
Za szybko poszło.
Kurna.
A ja, co ci pasuje? Ja mam 89 overalla.
Ja mam 80 do... Ale to musi być dokładnie, czy 89 plus?
Dokładnie.
Nie! No, ja moim zdaniem, ja bym tu ogólnie debatował, nie?
Dokładnie.
Ja bym tu polemizował, debatował, bo myślałem, że u mnie był plusik, nie?
No dobra, mogę ci zaliczyć. Mogę ci zaliczyć, no. Niech będzie.
Pasuje im Manchester City i 89 overall.
Znać moją dobroć.
No nie, w sensie babeczka z City 90 overall mi teraz poleciała.
Dobra, to nie no to nie zaliczymy ci overall, ale weźmiemy City po prostu.
No, ale to teraz, no nie, no i tak chcesz pogrywać? Czyli co, czyli City ogólnie zaakceptować? Nie wiem, o co chodzi.
No bo tak wydymałeś trochę, no.
No w sensie, ale chciałem być sprytny, nie?
No <laughs> tak, to też.
Czyli tak, czyli City Hero jest po prostu za burtą.
Tak, tak. A ja mam Hero i 89 overalla. O, mam kartę Milion Plus.
Dobra, a czy MLS na przykład, MLS to musi być męska MLS, nie?
Nie, może być też kobieca.
A może być, czekaj, to na pewno.
Może być, no.
Ja mam dwie karty, które mi pasują. Mhm.
Dobra, to ja użyję od razu karty, żebyś mi powiedział trzy wybory, jakie masz. Ja chcę, żebyś mi powiedział jedynkę, trójkę i piątkę. Może nazwisko?
<laughs> Scott, Lemelu i Miura.
<laughs> To Lemelu ci biorę, tego trzecie to trójeczkę ci biorę.
A i w ten sposób sobie możesz działać. Okej, dobra.
No tak, no.
Ale to już się spoko, wystrzelaj się z tych.
No już się wystrzelałem właśnie, to jest ten minus.
No, a ja zostawię, nie? Na razie wiesz, rozpędźmy to bingo. I teraz tobie pasuje jeden, tak?
No jeden, jeden.
No to piątka moim zdaniem dla ciebie jest odpowiednia, co?
Oj, legenda, na pewno znasz tego gościa, miał kiedyś fajne karty. No legenda futa w sumie. On może być milion plus warty.
Nie może być. Jak kiedyś był...
Nie może?
Teraz to z 15K pewnie.
To brać?
Mhm.
No to super, bo mam MLS-a. I powiem ci, że tak trochę cię wydymałem, bo ja sam nie zauważyłem tego MLS-a.
Serio MLS?
Ja myślałem, że mam jedną kartę.
A i powiedziałeś, że... No, ale to jest oszustwo, nie? No powinno...
Ale to niechcący, ja to niespecjalnie zrobiłem. Ja tak mam po prostu.
Wiadomo, wiadomo.
O Jezu.
Jedziemy dalej, nie?
<laughs> Same złote karty, jeszcze cztery nierzadkie, nie?
U, lulu, lulu, lulu.
Dobra.
A teraz powiem ci tak, że jest ogólnie... Jest mocno, bo pasuje mi...
Jest grubo.
Aha, tylko jeden mi pasuje. No co ty mówisz?
No to mocno <laughs> rzeczywiście.
Ale nie, czekaj, coś mi to... Nie, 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 na pewno. Czekaj, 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 spoko loko. Nie, jak to on jest warty 400 tysięcy na rynku? No to zwariował ktoś? Taka karcioszka? Dobra, to jednak pasuje tylko jedna karta.
Bo ja w sumie nie wiem, 197 cm plus napisałem, a 197?
Nie, to plus napisałeś, to tak z overallem to już ci nie.
Ale to zaliczamy czy nie? Czyli od 198?
Nie, nie.
Oj, spotka cię karma za to, coś czuję.
No, <laughs> to ciebie spotkała z te 89 overall, nie?
<laughs> No.
No, mi pasuje jeden, także...
O, jest piłkarz City. O, piłkarz City i piłkarz United. I dwóch ma 89 overalla nawet ci powiem.
No dobra. O kurde. No to, ale to ja bym wykluczył teraz ogólnie zawodników, nie?
W sensie anulujesz wybór mi?
Nie, nie, po prostu ten, po prostu sobie powykluczamy tak przy pierwszym wyborze.
A, no dobra. No dobra, to kto zaczyna? Nie, to ja zaczynam, bo ty wcześniej zaczynałeś.
Dobra.
To ja wykluczam trójeczkę.
<laughs> Dobra.
Ale jestem w grze, spokojnie.
No jesteś, jesteś.
Ja jedynkę.
Okej, ja jestem w grze ciągle z dwoma kartami.
O nie, no to jest dziadostwo.
No to ja wykluczam czwórkę.
To ja wykluczam piątkę.
Oj, uderzyłeś swojego kolegę z United. No i mam gracza City, czyli dwójeczkę bierzemy.
Tak jest. A ja mam zawodnika 89 overall.
Dobra. O.
Nowy transfer Arsenalu na SPD. W wersji ogólnie jakiegoś eventu, którego nie pamiętam absolutnie, ale spoko.
No.
89 overall się zgadza.
Jak teraz są futisy, to powiem ci, sobie przypominam w ogóle, jakie eventy były gówniane w tym roku, nie?
Oj, były tak naprawdę takie dziadostwo, tego leci multum.
Masakryczne.
Ja widzę kolorową flarę i dopiero muszę się dowiedzieć, który to jest event, nie? Jak już się wypakuje.
No. Mam drugiego bramkarza 197, kumasz to? I nie mam, i to jest drugi mój bramkarz, koniec.
O.
Już nie mam bramkarza.
Haha, no jest. Dobra, mi pasuje jedna zawodniczka.
No kurwa. Jedna zawodniczka ci pasuje. Dobra, to czekaj, ja znajdę też u siebie coś.
Mhm.
Po prostu nic nie mam. Już kończę drafta, czekaj, że zostały mi trzy wybory, ja nie mam nic, no.
Serio? To zaraz będziesz tylko ty mi wybierał, nie? Ja mam ten.
I karty ci przepadną, widzisz?
Ja na razie, wiesz.
To trzeba używać szybko.
A, faktycznie. O kurde.
No.
No dobra, ale to i tak jestem w stanie, wiesz, zwyciężyć.
Nie wiem.
Ostatnią kartę masz w drafcie?
O, jest, mam. No mam ostatnią kartę w drafcie, ale jest. Jest karta, albo nie powiem ci może, bo będzie za łatwo. Ty masz...
Dobra. Ja bym na przykład teraz wy...
A mówiłeś kobitkę chyba, że masz, która ci pasuje.
Mhm. No zgadza się, no.
Kobitkę. To może wykluczmy wszystkich zawodników poniżej metra 8, powyżej 1,80 m.
Dobra, powyżej 1,80 m.
Tak, no.
Pasuje mi to.
U mnie to wyklucza dwie karty w sumie. Dwójkę i czwórkę mi to wykluczyło. Mam 1, 3 i 5 mi zostało.
Mi wykluczyło trzy karty i zostały mi dwie. Czyli to by zostały jakie numerki?
A ja... 1, 3 i 5. A tobie?
Mi zostały 2 i 3.
To ja biorę ci trójeczkę.
Nie, nie możesz wziąć trójeczki. Moim zdaniem dwójeczka jest lepsza, tak szczerze.
No dobra, to dwójkę weźmiemy.
Dobra, to bierzemy dwójkę.
Tak? Nie trollowałeś?
<laughs>
<laughs> Ja myślałem, że strollowałeś.
I dwójka pasuje! I dwójka pasuje! I elegancko.
<laughs>
<laughs> A to została jeszcze pasująca jakaś?
O Boże. Ta, 1, 3 i 5.
No to 5.
Może 1?
Nie, 5, 5. Zawsze biorę 5.
Nie? No dobra. Ja nie umiem się kłócić w ogóle, nie?
Znowu.
Dobra.
<laughs> No dobra.
<laughs> Wziąłem wyrzutkę za, nie? Dobra, ja już mam skończonego drafta, więc...
Dobra. A ja jeszcze mam trzy pozycje z pierwszego składu, nie?
A ławki w ogóle nie ruszyłeś?
Nic, nic, zero, zero.
Ja pierdzielę.
Uuu, dobra, coś tu dropło, coś tu dropło. Coś wydaje mi się, że tu ogólnie jest, wiesz.
Dobra.
Mam nadzieję, że to jest karta warta milion, bo jeżeli to nie jest karta warta milion, to... Dobra, jest karta warta milion. Milion, milion plus.
A jeszcze coś ci pasuje?
Nic.
Defensywa, wzrost, nic? Trzy numerki, ja ci z nich wybiorę.
1, 2 i 3.
To weź 4.
No ale to jest oszustwo, no.
<laughs> Nie, dobra, to weź jedyneczkę, jedyneczkę.
<laughs> Jest!
Nie!
Jest!
No nie.
Idealnie na jedynce, nie?
Tak?
Idealnie na jedynce, kurde.
Ja pierdzielę. A kogo miałeś?
Pele 9-7.
A jaką kartą w tym roku ci się najlepiej grało? Tak, masz taką kartę, którą wspominasz najlepiej?
Uuu. Kurde. Adama Traore 8-8 z pierwszego karnetu, to taki kocur.
No.
Jak nim trivelkę pociągnąłeś, to nie ma co zbierać na początku gierki.
Tam jeszcze te speedboosty ładnie latały, nie?
Kurde.
Na początku przed tymi patchami.
No, no właśnie. To na początku gierki to był kocur taki niesamowity. Potem to już każda karta to wiesz, ten sam playstyle tak samo grały, nie?
No tak.
Ale na początku... Dobra, jeszcze nawet jeszcze szerokie rezerwy nie ruszyłem, więc jeszcze jest spoko. Dobra, to nie ma co, został mi ostatni, no.
O.
To dziadostwo jest. No i same złote poleciały jak na złość, nie?
No to co, jakaś formacja numer 4 znowu ci wezmę.
Ja też wezmę numer 4.
<laughs> Mam 3-4-3 formację, Boże.
<laughs> To jest najgorsze. <laughs> Najgorsza jakaś.
Ale ej, w sumie nie takie głupie, bo mam 4 środkowych obrońców.
Okej, no ma to sens.
Dobra, Beckhama mam.
Który pasuje?
United. United. A ty coś masz na kapitanie?
Uuu. A na którym? Nie mam nic, co pasuje.
Ja na czwórce jestem.
Serio?
No.
Myślę, że to nie jest troll, to weź jedynkę.
Ale on jest na czwórce. <laughs> A może dwójkę?
<laughs> Nie, jedynkę.
<laughs> Jedynkę?
Kapitan, no ja nie mam nic, to ja ten. Uuu, ale tu są... Nie, no nie.
A pierd...
O, a czekaj, a uznajemy co? Takiego Rio Ferdinanda za tego, za United.
No pewnie.
No kurczę, no to słuchaj.
No jak? A ja też mam. Ja mam 197 plus.
Okej, no to jest dobry pik, tak szczerze, nie?
No.
To jest dobry pik.
No, bardzo dobry. Jak tak patrzę na to, jak leci, to naprawdę jest mocny.
I teraz jak chcemy to wykluczyć? Na przykład...
Dobra, no to może defensywa poniżej 90 odpada.
To może Nie, nie, tak nie robimy, tak nie robimy, nie ma, nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. A dobra, dobra, mi by tylko jedna karta odpadła w sumie. <laughs>
<laughs> Ja bym dał na przykład, czekaj, zaraz tu ten. Bierzemy zawodników powyżej, ale ty masz wzrost teraz?
No.
No na przykład bierzemy zawodników powyżej 186.
No to mi... Ej, dwie karty mi odpadły w sumie. Ej, to nie tak źle jednak. A nie, trzy nawet.
Dobra, czyli zgodzimy się na to, tak?
No pewnie, mi zostały dwie tylko.
To mi została jedna. <laughs>
<laughs> A, no nie! Ej, nie pomyślałem o tym, że ty możesz mieć jedną, no. No dobra, no.
Ej! I to jest jeszcze, czekaj. To, bo on jest, bo to jest ta ogólnie ten, bo to jest ta ikona na padzie Ferdka, a to jest Futis?
Nie. Nie, nie, uff.
Nie, czekaj, czekaj, co to jest za karta?
Shapeshifter.
Aha, Shapeshifter, no właśnie zapomniałem, że to są shapeshiftery.
No. Jest.
Dobra, to...
Ty, a to jest milion plus. A ty masz już milion plus.
Mam już, no.
A, uff, dobra. No dobra, to weź, jeden czy trzy.
To ja go wziąłem, odhaczam go.
U mnie.
A który byś wolał?
No ja bym wolał jeden.
To weź jeden.
Znaczy wolałbym trzy.
<laughs> To weź jeden.
To weź jeden już? To kurde.
No.
No dobra, to nie jest. Mamardaszwili na Esio miałem.
Uuu, to jest dobry ogólnie ten.
No. Kurna. Myślałem, że strolujesz, jakoś weźmiesz trójkę.
No, no. Ale psychologicznie ogólnie rozgram to perfekcyjnie w tym ogólnie.
No. No.
To jest, wiesz, no ten wzrost też jest ogólnie killerem.
O, nie, mam wzrost, nie zmienimy go. Mam chyba najwyższego bramkarza w grze w ogóle.
Okej.
Chociaż nie wiem, nie, może, no może być.
Okej. Dobra, mam ogólnie, mam pasującego.
To może wykluczymy wszystkich zawodników spoza Europy.
Wszystkich z Europy?
Spoza.
Czyli twierdzi, że twój zawodnik jest z Europy, który ci pasuje.
No tak.
No mój jest spoza Europy, więc nie możemy na to pójść.
Aha, no dobra.
Nie możemy, nie możemy. Ja bym na przykład, to możemy wykluczyć... A masz jakąś ikonę w piku?
Mam jedną, no.
A pasuje ci?
Nie. To wykluczamy?
Nie, właśnie ja bym zostawił ikony, wiesz?
<laughs> Coś ci zaprzychodone.
<laughs> Nie.
Dobra, to co, może poniżej 90 overalla?
Poniżej 90 overalla wykluczamy, tak?
Tak, no.
A łącznie z 90 overalla?
A jak wolisz?
Łącznie z
Łącznie z, no dobra. To jedna ci została pewnie.
2.
Dwie, no ja też mam dwie. Jakie masz numerki?
5 i 1.
Ja mam 3 i 5. To co, wspólnie wykluczamy piątkę?
Albo wspólnie na przykład bierzemy.
No nie, bo to tak to samo brać.
No bo tobie pasuje 1, na mi 5, co? <laughs> Kurde.
<laughs>
Nie, bo ty masz 3 i 5.
Ja mam 3 i 5, no.
No nie, a ja się wysprzęgliłem, że mi pasuje 1.
No, czyli... <laughs>
Czyli po piątce bierzemy, czyli po piątce.
No dobra, <laughs> czyli nic nie bierzemy.
Tak jest.
Czy strollowałeś teraz? Bo jeżeli strollowałeś, to jesteś takim mastermindem. Co ty gadasz, że strollowałeś? Nie!
No i to jest to, i to jest to.
Ja...
Jest Cafu na SPD, 97 obrony.
Ty...
Mój goat.
Ja... Ej, ale to szczerze? To szczerze było mocne, nie?
<laughs> Z tym, że powiedziałem jedynkę?
To... Tak.
No kurczę, no bo to jest to właśnie, to jest właśnie ten owca z tego ogólnie cytatu i to jest inteligencja, to jest <laughs> inteligencja.
Uwierzyłem. Tak. Tak, tak. To jest znak, że nadajesz się na influencera, nie?
Kurde, taki oszust, nie?
<laughs>
Taki oszust. Uuu, kurde, to mi zostały dwie ten. To mi zostały osobiście dwóch zawodników, Wzrost i Futis.
No właśnie. Chyba...
Polujemy ten, u mnie na bingo.
No tak.
Jedna karta pasująca, no.
Dobra, to anuluję wybór.
Ale to ci już anulowałeś.
Ale to jest na drafta jednego.
Nie, na odcinek.
<laughs> Na odcinek? No dobra, no niech będzie ci, no.
Kurna, no. Nie, utracono połączenie z serwerami jej. Może za długo, wiesz, za długo w wyborze siedziałem, nie?
No, no tam. A masz jakieś karty, które nie są kartami specjalnymi?
Nie, wszystkie są ten.
Wszystkie specjalne. To może pójdziemy w nieparzystość i parzystość.
No. Dobra.
Usuniemy wszystkie karty, które mają nieparzyste tempo. Czyli 1, 3, 5.
Dobra, nie, wiem, musiałem to przeanalizować.
<laughs>
Dobra, to odpadły ogólnie dwie.
Okej, czyli 3 zostały. Jakie numery?
3, 4 i 1.
3, 4, 1. Jaką byś chciał, żebym ci wziął?
Nie, nie bawmy się w takie gierki,
Nie, no teraz mind game'y polecą.
bo jak powiem tą, którą bym chciał, to po prostu stwierdzi, że na pewno to jest ta, bo ja jestem uczciwym gościem.
To weźmiemy ci jedynkę. Ostatnio było pod jedynką.
Teraz liczę, że nie będzie.
Nie negocjuję, dlatego jeden mi pasuje. Jest to oczywiście złoty Courtois plus 197 cm wzrostu.
O kurna. To ty miałeś i Futisa, i Courtois?
Nie, miałem tylko złote karty ogólnie, ale powiedziałem, że ładna karta, żeby ten.
O ty skuba. Ej, czy jakaś karta jest kartą specjalną?
<laughs> Ja same złote były.
Nie. <laughs> XD.
No bo był jeden Jurek Dudek, nie?
No, no, no.
Specjalny. Mówię, nie no, Jurka Dudka nie.
<laughs> Ja.
Ja ogólnie mam kartę Futties. Od tego wyboru zależy po prostu, czy zakończymy tym po prostu tą prezencją ten dzisiejszy odcinek.
Okej. No tak.
Powiem tak, powiem tak, powiem tak, powiem tak.
No.
Mam po prostu zawodników, kurczę, przeróżnych i ja bym dla emocji zrobił tak. Mam dwóch zawodników z La Ligi. Jeden pasujący.
Okej, czyli chcesz wywalić wszystkich spoza La Ligi.
Tak, tak, żeby były emocje po prostu, czy wybierzesz dobrze, czy źle.
Okej. Kunde, okej.
Mhm.
Kunde. No. To co, to wywalamy może wszystkich, co mają nieparzyste tempo.
Ale sprawdziłeś go na Futbinie teraz, cwaniaku.
<laughs> Co? Nie. W życiu bym tak nie zrobił.
Sprawdza, nie, słyszałem to kliknięcie, słyszałem, słyszałem.
Kurde, muszę klawiaturę zmienić. <laughs>
<laughs> Spokojnie, spokojnie, nie, serio.
Dobra, to nie, dobra.
Dwóch z La Ligi mam w ogóle, dwóch z La Ligi. Numer 4 i numer 5.
To wywal wszystkich, którzy są prawymi obrońcami.
No ale to nie, nie, bo to już wiesz, ja ogólnie nie możemy tak zrobić, nie?
No dobra, dobra, to w tempo, dobra, niech będzie, no. Tutaj mój poprzedni rywal tak robił, że sobie na Futbinie patrzył.
Naprawdę, zaryzykujemy ogólnie, wyeliminujemy trzech pozostałych, którzy nie są z La Ligi, zostawimy sobie numer 4, numer 5 i wybierzesz między numerem 4 a 5.
Może być, no może, no zgodzę się na to, chociaż tutaj nie powinienem, nie?
Tak dla emocji, wiesz, tak dla emocji po prostu, żeby wiesz.
Ale... No dobra, to strzelam w czwóreczkę.
Jak to mawiają, słuchaj, GG, good game, dzięki za mecz. Kunde melduje się w naszym zespole, mamy bingo.
Nie, na pewno nie.
<laughs> Mamy bingo, tak.
Naprawdę? Idź
Ej, ej, wszystkie ogólnie te takie wybory, jeden, naprawdę, jeden, dwa, podwójne, albo jedna karta, która pasowała, za każdym razem trafiałeś tą, która mi pasowała.
Jezu. No.
Nie było na przykład takiej sytuacji, żeby mi ktoś pasował, a ty żebyś wybrał inną kartę.
No bo jestem dobry chłopak, no co. <laughs>
<laughs>
Mam swój skład. No, najgorszą kartą jest chyba Kenan Yildiz, ale grałem nim w tej lidze weekendowej.
Okej.
I pewnie dlatego wbiłem 10 winów. Kartą, którą <laughs> najbardziej nie chciałbym stracić, to chyba byłby Sztam, bo mam na nim 1600 meczy. Bo tam, no bo na początku go trafiłem, później do ewolucji wpasował.
To legenda zespołu.
A najdroższą kartą chyba jest Gullit, nie? Albo Ze Roberto. Zależy jak patrzymy na to.
Oj, Hulita było... Bo za Roberto to jeszcze można, wiesz...
No wiem, no jeszcze można było trafić, nie? Bo to ten pierwsza drużyna.
4, 2, 1, 3. I jedną kartę ci muszę dziabnąć, tak?
Jedną kartę. Wybierz jedną kartę. Tak, no.
Głowa całego zespołu, mózg drużyny, środkowy pomocnik ofensywny.
To też jest karta, wiesz? Nie, na pewno? <laughs>
<laughs> <laughs> Nie, dobra, to zmieniamy, bramkarz.
<laughs> Nie, na pewno.
No.
<laughs>
Nie, już więcej nie zmienię, już raz zmieniłem, już raz się dałem.
Kurde, no dwóch piłkarzy Realu żeś trafił akurat.
A kto był na SPO?
Wiesz co, to akurat ciekawa historia, bo zrobiłem Camavingę na początku gry w ewolucji. Później czekałem pół roku, żeby wsadzić go do ewolucji urodzinowej i potem następne pół roku, żeby wsadzić go do ewolucji zmiennokształtnych i akurat w niego trafiłeś.
No. A bramkarz?
Ale wziąłeś bramkarza. I to jest ewolucja też. To jest ewolucja Viniciusa.
A nie, to w niego nie szkoda, w niego nie szkoda akurat.
Nie? Co ty? No dobra, no.
No i tak z Realu odchodzi, także w niego nie szkoda.
No nie wiem, zobaczymy. No dobra, przepalam. Vinicius poleciał w wymianie 89. Dobra, to dziękuję bardzo za tutaj przybycie na odcinek. Wpadajcie do Zalesia na kanał, na Twitcha, na poranne streamy w sobotę prawdopodobnie, tak? Najczęściej.
Prawdopodobnie w weekendy gdzieś tam szponce, no tak no.
Prawdopodobnie.
Ja dziękuję oczywiście za zaproszenie. Powiem tak, no udało się dzisiaj troszkę tutaj przyszpącić. Ja karty nie straciłem z mojego składu, Oski stracił, ale to Viniciusa nie szkoda. Lajkacz, subik, komentarz, pozdro, dobrego dzionka. No i tyle ode mnie.
Pa! <laughs>
Haha.